Następnego gołąbka, którego przeznaczyłem na aukcję, jest to z gołębnika, który już wcześniej był odłożony do rozpłodu z gołębi. Jeszcze ma tylko 3 piórka do rzucenia. Przepiękny klin. Tu muskulatura, to wszystko, no petarda, mocny, piękny, ładny gołąb. Jest to imbret do rozpłodu. Babcia to złota medalistka w kategorii D, 8642. 20-30 Golden Lady znajdziemy tam. No i te super czempiony. No, także tu nie ma o czym gadać o tym samcu, to był w rozpłodzie, ale dwa takie starsze gołąbki wybrałem już. Jeszcze mam tam niebieską pstrą też i takie starsze już gołąbki i po wdowcach i te starsze. Także tu będzie miał chyba jedno białe piórko, to też jest dobry znak, bo tu ma wszystkie ładne, a tu ma jedno białe piórko. Także samczyk rozbudowany już, bo widać, że już jest wypierzony prawie. Także zapraszam do aukcji 2667. Babcia to złota medalistka w kategorii D, matka olimpijki z Rumunii 8300 i tak dalej. Tutaj nie mamy tą Gold Lady 2030. Tam będzie też podpięty ten certyfikat DNA, że można sobie to zobaczyć i tak dalej, nie? Także zapraszam do aukcji.